Tam gotowy.
Vlogmas po trzymiesięcznej przerwie praktycznie. Wracamy do roboty po urlopie. Trzy tygodnie pracy i znowu urlop. Tym razem lecimy.
Sobie
Tym razem lecimy na wycieczkę. I co? I dzisiaj wam pokażę trochę pracy mojej pracy.
Podjechać?
Dzisiaj pokażę wam trochę mojej pracy. Miałem nagrywać od rana, ale kurde, zapomniałem całkowicie. Szybko, szybko, szybko wszystko i tak jest, że dopiero z auta nagrywam. Także do usłyszenia. A my co? My jedziemy dalej. Co chwilę jakiś telefon, co chwilę jakieś papiery, co i tak dalej. Także ja już mam jeszcze, nie wiem, z dwadzieścia minut do celu. Na, na miejscu coś jeszcze nagramy sobie na spokojnie i co? I co mogę wam powiedzieć? Fajnie się wraca do pracy, naprawdę trzy miesiące to już jest za długo dla mnie wolnego. Już w chacie na łeb dostawałem, nie? Wiadomo, że tam niby coś było do robienia, ale kurde, taka depresja przyszła. Jednak mówię, co praca, to praca. Także jak nie lubicie... O kurde, chłopie. Finansowane jest pięćset plus! Bema. Ali, chłopie, jedziesz. No, także powiem wam tak, jak macie robotę, której nie lubicie, to wiadomo, fajnie się siedzi w chacie, ale jak macie pracę, którą lubicie, to kurde, brakuje tej roboty, nie? Brakuje tej roboty. I naprawdę, ja robotę swoją, ja swoją pracę, nie, nie robotę, ja swoją pracę lubię. I mi brakowało tego, czekajcie, ściszę trochę tą muzyczkę świąteczną, bo prawa autorskie za chwilę mi wywali. Także co, no jedziemy. Jedziemy. O, i git, patrzcie teraz to. Tu mamy tak, a tu sobie obrócimy, jestem ja. Na razie jedziemy prosto, więc tak możemy mieć. Także mówię, jak macie pracę, której nie lubicie, zmieńcie ją pi... Z racji tego, że trzeba w życiu robić to, co się lubi. Ja lubię kierować, nie piję alkoholu, jestem zawsze zdolny, że tak powiem, do jazdy. Dlatego mi ta praca bardzo pasuje, nie? A jak wy macie taką pracę, że idziecie tam na siłę, naprawdę zmieńcie ją.
Dobry, panie Łukaszu.
Po co mi się wpieprzać?
Dzień dobry, dzień dobry. Tam <clears throat> przed rondem, gdzie tam się stałowało i...
Że zesrało się. No, także naprawdę, jeśli macie pracę, której nie lubicie, zmieńcie ją jak najszybciej, bo bez sensu się męczyć za jakąś śmieszną jałmużnę. No chyba, że zarabiacie z dwadzieścia tysięcy i robicie coś, czego nie lubicie, no to wiadomo, no to wtedy warto, nie? Ale jak robicie za jakieś, nie wiem, cztery tysiące, coś, czego nie lubicie, zmieńcie to, nie bójcie się wyzwań, nie bójcie się, kurde, próbować, bo naprawdę jest warto, naprawdę warto próbować. Ja też w swoim życiu trochę tych prac przerobiłem.
I odkąd weszłem na ciężarówkę, jestem zadowolony ze swojej pracy. Naprawdę jestem zadowolony. Także mówię, nie zwlekajcie, bierzcie się kurde do roboty. Taka motywacja od wujka z rana.
My Christmas tree is shining bright. That's all I need for these darker nights. There's so much to see, don't you close your eyes. Hold on to me on this sleigh ride. Bring me the light, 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 bring me the light.
Jesteśmy na miejscu. Kamerka brudna. I co? I czekamy, czekamy. Miała być na ósmą, jest ósma czterdzieści. Ja od czterdziestu minut stoję, czekam. Od pięćdziesięciu nawet, bo przyjechałem tu za dziesięć. I stoimy, czekamy, towar miał być gotowy, towar miał być wszystko tego, podjeżdżasz, chłopie, ładujemy, cyk, pyk i do roboty, i do, i do chaty. Wyszło jak zwykle, czyli, czyli nie ma towaru, nie ma nic, no ale tu wiadomo, tu telefon jeden, tu telefon drugi, tu telefon trzeci. Jeszcze spodnie sobie właśnie zamawiam. Tutaj pan przyjechał, mówi, odjedź jakbyś mógł. Ja mówię, dobra, wyjeżdżamy. Odjeżdżamy w sensie. No i teraz jedziemy. Swoim, zes- swoim zestawem jedziemy. Muszę podjechać kawałek do przodu, żeby tam tyłu nie blokować im. I co? I kurde... Czekamy, nie? Aż załadują. Wszystko tu muszę powypełniać od razu.
No, wszystko przygotowane, kolka zero, rękawiczki, czapki, nawet w aucie jest ekspres i telewizor. Nie wiem nawet, czy działa. Światło wyłączamy. I co? I kurde, no nic nie zrobimy, nie? Trzeba czekać. Trzeba, trzeba czekać. Muszę iść do fryzjera. W środę. W środę? W środę. Jutro.
One hour later.
Ładują. Dwie godziny prawie czekania. Ale mamy to w końcu. Mamy to w końcu. Ładują. Troszeczkę mniej sobie trzeba ustawić stopni, bo jest gorąco. A my co? My się bierzemy za granie Brawl Starsa. Trzeba... Gdzie tu pani mi pisze, jak tam idzie. My zaczynają ładować. Nie będę ich pokazywał, bo... Co najlepsze właśnie, jak ja już jestem nauczony, w transporcie jest zawsze tak, że jak ci mówią, jedź szybko, bo na ciebie czekają, to znaczy, że oni nie wiedzą, że ty przyjedziesz. Mają w dupie to, że ty przyjedziesz. Lecimy dalej. Yy, widzimy się za chwilę, jak mnie załadują, będziemy jechali kawałek czy coś. Jakbyście mieli jakieś... Yy, jakbyście mieli jakieś pytania związane z transportem, no to coś tam może... Dobra, włączymy go. To mogę coś tam wam poopowiadać. Także piszcie mi w komentarzach, albo ewentualnie na privie, jak ktoś się wstydzi w komentarzu, albo ewentualnie nie ma konta. No to na privie Razor D J na Instagramie, Razor przez zero, nie przez O. E, ewentualnie po prostu dron. Czy nawet czwórka z plusem na Instagramie, nie? Yy, no wasze pytania odpowiem. Jakieś tam doświadczenie delikatne mam po Polsce i po zagranicy. Dobra, jeszcze co chciałem wam powiedzieć, to yy, niedługo zaczynam nowy kanał, się nazywa Przysiądź się i będziemy robili typowo podcasty, bo ja na przykład jeżdżąc ciężarówką słucham bardzo dużo podcastów, stwierdziłem, że może komuś się taki pomysł spodoba i moje wizje na takie rozmowy. Także sprzęt powoli kupuję, studio musimy jeszcze dokończyć, zrobić. I po nowym roku ruszamy. Kanał Przysiądź się już możecie znaleźć, możecie już zostawić subka. Pierwszy film jakiś tam wstawiony z analizy na ostatnio na Fejma, co była. Zrobimy sobie, będziemy właśnie taki, będzie typowo podcastowy kanał, jakieś tam komentary delikatne. Także kto może, zostawia subka i widzimy się niedługo po nowym roku. Jakbyście mieli kogoś ciekawego, z kim byście chcieli usłyszeć wywiadu, czy, czy coś takiego, coś, coś w tym stylu właśnie, piszcie mi, może mi się uda z taką osobą umówić. Na pewno chcę mieć wywiady z każdą grupą, że tak powiem, ludzi. To nie będzie tak, że tylko ludzie sławni, tylko ja bym chciał właśnie, żeby ludzie mniej znani mogli też opowiedzieć o swojej historii, czyli przykładowo jakieś osoby niepełnosprawne o swoich osiągnięciach, e, budowlańcy, czy właściciele firm, e, nie wiem, no nawet przedszkolanki, czy, czy, czy ludzie ze szkoły, co pracują, czy w szkołach, co pracują, nauczyciele. E, będę chciał po prostu prowadzić różne tematy, także mam nadzieję, że wam się temat spodoba, format spodoba, e, będziecie chcieli wpaść, e, także kto może, tak jak mówię, zostawia subka. <clears throat> Z kim tu jeszcze takim? Aha, no i na przykład barberzy, ludzie, co uciekli z Ukrainy, ludzie, co mieszkali przed wojną w Ukrainie. Eee, dzieciaki tak samo o problemach w szkole w różnym wieku, jakie są, przykładowo z dziewięciolatkiem, z dziesięciolatkiem, z, no, z różną grupą tak naprawdę dzieciaków. Chcemy zrobić też wywiady. Mam wstępnie jakieś tam piętnaście osób na oku. Nie pytałem się jeszcze nikogo, co o tym, czy w sensie nie pytałem się nikogo, czy chce wystąpić, ale myślę, że to nie będzie większy problem, żeby ogarnąć takie coś. Na początek będziemy chcieli raz w tygodniu, może raz w miesiącu. Zobaczymy, jak to wyjdzie też czasowo, bo wiadomo, praca, praca. Mm, mam gdzieś tam na oku klawisza yy, na wywiad też, także też może być dosyć ciekawa rozmowa. Eee... Także co, no widzimy się, widzimy się, działamy, działamy, trzeba działać. Ja na przykład lubię bardzo podcasty, bo no jak jeżdżę, nie skupiam się na tym, co jest pokazane w kamerze, bo podcast wiadomo, przeważnie dwie osoby, które siedzą, e, tylko skupisz się na słuchaniu, dlatego jeśli ktoś jeździ ciężarówką i skupia się na tym, co, nie wiem, dzieje się przykładowo w ekipie Friza czy cokolwiek, no to to słabo trochę, bo nie masz tej koncentracji na jeździe, nie? Dlatego ja stwierdziłem, że, no ja mówię, ja słucham podcastów, chciałbym robić te podcasty, może akurat podejdzie wam ten format. Eee, no i tyle, no i widzimy się dalej później. Ważenie, bo nie wiedzą, ile ich towar waży. Nie no, międzyważenie jest zawsze i ten dziesięć ton załadowali, jeszcze dziesięć będą ładowali. Także, o, także spoko.
Mamy godzinę jedenastą i mamy połowę roboty za nami. Także jeszcze z godzinka, myślę, minimum. I będziemy ruszali na drugą stronę. Czy na magazyn? Czy terminal? Z terminalu na drugi magazyn jeszcze. Dobra, jedziemy się ważyć przed wyjazdem. Waga ogólnie tu jest ogromna, nie? Na styk normalnie. Po kilka centymetrów z każdej strony jest luzu. Dobra, po papierki trzeba iść. Dobra, jesteśmy, jedziemy. Te, te, kamera niech się ładuje. A ja kurde się biorę i jadę, bo jeszcze dzisiaj mamy jeden magazyn, więc trzeba to wszystko opierniczyć szybko, bo mamy dużo planów po robocie. Światło zapalone, pasy zapinamy, bo to nie są żarty. Pamiętajcie, zawsze zapinajcie pasy, nie? dwadzieścia ton mamy plastiku dziś, nie wiem, Pakistan podejrzewam. My tam kurde plastiku nie mieli, nie? Indie, Pakistan tu ładujemy przeważnie plastik, więc jaja w kit. A za chwilę będziemy na magazynie Temu i będziemy ładowali towar z Temu do Chin. Wszystko, co tutaj do Polski i do Niemiec zjeżdża, to wszystko z Polski tutaj wraca w kontenerach. E, także ja jadę na terminal, zdaję ten kontener. Dobra. Cofamy pod rampę. Się trochę mnie mniej, bo po powrocie wszyscy dzisiaj dzwonią. Dogadujemy kilka rzeczy jeszcze, także także tak to wygląda. U mnie normalnie gorąca linia. Non stop. Ale jesteśmy na miejscu. Trochę nie po mojej myśli, tak jakbym chciał. Jakieś pół godziny. Pół godziny dzisiaj w dupę jesteśmy około, ale to korki, później zajechałem na miejsce, się okazało, że goście już ładują. No i tak wszystko do dupy.
Dobra, mamy koniec, załadowani jesteśmy. Jedziemy się wypisać z firmy. Pan sprawdzi tylko plombę i na chatę. Myślę, że tak się szesnasta dzisiaj będzie koniec. To jeszcze nie jest źle, niecałe dziesięć godzin pracy. A co, lecimy. Lecimy, lecimy. Godzinka, myślę, dziesięć do chaty. To mamy godzinę piętnastą dziesięć, no szesnasta trzydzieści. Będziemy na miejscu do chaty jechali. Będziemy teraz codziennie nagrywać dla was jazdę. Będziemy, będziemy robić vlogmasiki z auta. Jak przygotowania do świąt wyglądają w aucie, w trasie. Także w kontakcie. Dobra, dzisiaj mało było czasu na pogawędki. Jesteśmy na terminalu już. Także widzimy się następnym razem. Jutro będzie może troszeczkę więcej czasu. Jutro znowu wiem, że jedziemy do, do temu, ale tym razem do Słubic. Także cześć pa na razie. Do zobaczenia. Do usłyszenia.